Jeżeli gramy, rozumiesz? Są pewne ustalenia co do rozgrywki. I kurwa, jeżeli ktoś ci mówi 5 razy, ja, Rysiu, zrób to tak, bo na przykład, no nie wiem, ktoś ma, powiedzmy, większe doświadczenie niż ty. Mówi ci, Rysiu, idź tak, czy zrób coś tak. Słuchaj, jeżeli ty, kurwa, grasz z kimś, to ty musisz się liczyć z tym, że grasz z kimś i ktoś się dostosuje do ciebie, a ty się dostosujesz do kogoś.
Tak.
Rozumiesz, jeżeli ktoś ma powiedzieć, nie, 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 posłuchaj, to nie jest deathmatch, rozumiesz?
Nie, z reguły jest tak, że ty mi mówisz. No.
Jeżeli ktoś na przykład ci mówi 5 razy, Rysiu, wyjdź, chodź tu, a ty kurwa padasz za każdym razem i przez to nie można przejść misji i jeżeli komuś puszczają nerwy, to ty nie miej tego czegoś komuś za złe, bo ty teraz się zachowujesz tak.
Naprawdę? Przy pierwszym bocie ci puszczają nerwy.
Posłuchaj,
<laughs>
posłuchaj, posłuchaj,
Słuchaj.
jeżeli ty idziesz i nie wiem, powiedzmy, ktoś ci mówi, Rysiu, chodź tu, a ty już od razu zaczynasz komuś wyjeżdżać, że o, ja gram, to jest moja rozgrywka, to, tamto. Człowieku, to po co ty w ogóle z kimś grasz? Po co ty w ogóle z kimś
Ale ja ci nic nie mówiłem, ty zawsze po mnie jeździsz.
Nie, ja po tobie nie jeżdżę, tylko że tobie...
Człowieku. Jeszcze mówisz mi, jak mam grać, a jak nawet to robię, to tobie nie pasuje.
Nie, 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 bo teraz każde słowo...
Bo zginąłem. Ale jak mi tak mówisz, że mam tak grać, no to sorry, no zginąłem.
Nie, bo jeżeli ktoś... Nie, nie, Rysiu.
<laughs>
Tu chodzi o coś innego. Jeżeli teraz ktoś skrytykuje twoją rozgrywkę w jakikolwiek sposób, to ty już zaczynasz wielce panisko, już ani słowa nie wolno ci powiedzieć, bo ty już się wyłączasz, ty już cudujesz, pajaca zgrywasz. Rozumiesz? I tak się ty właśnie zachowujesz.
Wiesz co, ja ci powiem, ale słuchając, bo graliśmy przez 40 minut, przez 40 minut jeździć po mnie jak po łysej kobyle.
Nie, ja zacząłem po tobie jeździć, że ja...
Ja rozumiem, ja może nie umiem grać i jestem po prostu taki jestem jak jest.
Nie! Posłuchaj. Dobrze, dobrze, nie umiesz, Rysiu, grać.
Bywa, ale to nie znaczy, że masz być takim jołowem i chamem.
Nie umiesz grać, rozumiesz, ale zrozum to, ale zrozum jedną rzecz. Ja nigdy nie mam pretensji dlatego, że na przykład pójdziesz tak, jak ja ci kazałem i padniesz. Nie mam wtedy pretensji. Ale tylko to jest, ci mówię, zrób tak, a ty padasz, rozumiesz?
Ale ty, zrozum, ale ty nie widzisz to w swoim w ogóle nakazie tego, że jak ja padnę, to to jest nie jest, to po prostu padłem, to jest po prostu gra.
Ja ci mówię,
Tak się nie
nie, to nie jest po prostu gra, dlatego ja tak jak wczoraj było.
a ty po prostu jak wszystko co się stanie, to jest kogoś wina, nie twoja.
Rysiu, Rysiu, nie, nie, posłuchaj mnie, posłuchaj. Daj mi dokończyć,
No chyba, że to jest bezpośrednio ci wyjdzie na pysk, no wtedy nie można to zrobić.
daj mi dokończyć, rozumiesz? Stoisz wczoraj na schodach, mówię, Rysiu, cofnij się, Rysiu, cofnij się, Rysiu, cofnij się, zajebało cię i co?
Nie, cofnąłem się. Bo nie zdążyłem uciec.
Tak, ty nie zdążyłeś uciec, mówię ci 3 razy, Łukasz był świadkiem. I ty nie zdążyłeś uciec. I ty nie zdążyłeś uciec.
Nie.
Było wiele takich sytuacji. I w końcu mi puszczą nerwy i mówię, co myślę.
Tak.
Bo zachowujesz się jak jakiś debil. Bo ktoś ci mówi 10 razy coś, a ty nie potrafisz tego przyjąć do wiadomości, rozumiesz? A jeżeli ktoś ci nawet coś powie konstruktywnego,
O, konstruktywnego, wiesz co? Ja ci powiem, wiązanka łaciny podwórkowej, jeśli to jest konstruktywną krytyką, Boże, żal mi cię bardzo.
to jest konstruktywną krytyką. To jest konstruktywną krytyką.
<laughs> Tak, łacina podwórkowa. <laughs> Wiesz co, daj spokój, chamie, naprawdę. Ja rozumiem, że jesteś, ja rozumiem, że wywołuje ta gra w ciebie wiele emocji, mnie też. Chcę w nią grać, bo zajebiście się gra na multi, ale wiesz co, ale przestań po prostu, ja chcę też mieć frajdę z tego, a nie Frustrację i niezadowolenie. Czyż nie?
Nie. Nie, dlatego, że jak ja gram z Łukaszem czy gram z kimś innym, ja mu mówię, Łukasz, zaczekaj, czy zrób coś innego, to jakoś nie potrafi posłuchać, a ty nigdy nie potrafisz nikogo posłuchać. I ty uważasz, że ty umiesz grać najlepiej. Ktoś ci powie, Rysiu, zrób to, a ten, to jest kurwa, to jest...
Powiem ci tak, ja zacząłem, w ogóle przez rozgrywki zacząłem za tobą chodzić i robić co i co, i też było źle, bo ty padłeś i kurwa, ty cholero, i zacząłeś, sam padłeś, przez ciebie zginęliśmy, ale ty i tak po mnie jeździłeś.
No bo ci mówię strzelać, czy lub coś innego, a ty stoisz, rozumiesz?
To ty jesteś człowiekiem, który tak naprawdę potrafi spojrzeć racjonalnie na sytuację. Powiem ci tak.
Nie, to ty chyba nie potrafisz racjonalnie spojrzeć na sytuację.
Jesteś chamem i gburem i tyle, na tym się tak naprawdę sprawa opiera.